Elo, elo, wszystkich bardzo serdecznie, jestem HerX w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj może nie zagrałem sobie, ale po prostu chciałbym wam przekazać informację. Jak możecie już widzieć, coś tutaj się dzieje, jakiś tam regulamin, administracja, coś ten tego, o co chodzi, nie? Ja reklamuję jakiś serwer, nie? O co chodzi? Tak naprawdę to stworzyłem swój serwer. Kto był na live'ach, ten wie, że tworzyłem swój serwer. Na live'ach tworzyłem spawn, wszystko, komendy, wszystko stworzyłem. I dzisiaj chciałem wam go tak jakby zareklamować. Ze względu na to, że nie mam skina, bo mi nie wiem, wersja mi coś nie ten tego, nie przypadła. Nie wiem, że nie wersja, tylko po prostu serwery coś dają, no. Mam Steve'a, Stevesona, no to tak, powiem wam tak, że otwarcie tego serwera było już na przykład, no już było otwarcie. No i w każdej chwili możecie dołączyć. IP do serwera mojego własnego jest w opisie, więc w każdej chwili możecie wbić, pograć sobie, on jest 24 godziny na dobę otwarty. I tak, pierwsze co to tutaj w tym miejscu będziecie, no, w tym miejscu będziecie się pojawiać. Nie no, może na początku być tak, że będziecie poza spawnem i po prostu komenda spawn i was przewróci na spawna. Ale tak, jesteście tutaj, odwracacie się i macie informacje, czyli wszystko, co to za serwer jest. To jest serwer, aha, Survival, witaj na Survival Plus. Nie dodało mi tego. Już mam tutaj błąd, ale okej. To jest Survival Plus frakcje. Możecie sobie przeczytać teraz, jakie są informacje na tym serwerze. Ja wam teraz powiem tak w skrócie. To chodzi o to, że po prostu jest czysty survival. Tepacie się w losowe miejsce, dostajecie kit gracz, kit VIP, zależy co, jakie rangę macie. Nie wszystko można kupić na stronie, tylko już strona jeszcze jest w trakcie przygotowywań, więc jakbyście chcieli coś kupić, to po prostu najlepiej na moim live. Na moim live będzie taniej, jak ja będę live'a robił z tego serwera, albo jakoś, to na pewno będzie taniej niż na stronie zwykłej. I tak, i to jest po prostu, bierzecie kit, gracz, VIP, nie wiem co tam jeszcze, jakie kity wymyślimy, bo mamy zrobione chyba dwa, o ile nie trzy, nie wiem, czekajcie. Kit, o, gracz, VIP, mega VIP, kolor i firework. To jest tak, na razie działają tylko gracz i VIP. Mega VIP to jest jeszcze w trakcie roboty, więc no.
I to jest tak. Zbieracie sobie itemy. Jak sobie już... A, dobra. Administracja jest w tym domku. Oczywiście ja go robiłem. A regulamin jest w tym. Regulamin jest mały, bo jeszcze nie wiem, co tutaj mniej więcej dodać. Nie chcę mieszać, że wiecie, regulamin z informacjami, nie? Ale na pewno regulamin się jeszcze powiększy. Jak coś chcecie mi doradzić, to piszcie mi w komentarzach, co mogę dodać do regulaminu. Żeby po prostu było dobrze. Tutaj wszystko macie takie... Oj, przycięło mi. Wszystko macie co najważniejsze praktycznie. Administracja to kto wie, ten wie, że oczywiście ja tu jestem, ale mnie przycina dziwnie, lol. Jestem ja i założyciel, też właściciel Kamil STT.pl, mój moderator. We dwóch działamy tutaj, jeszcze będzie budowniczy, tylko nie wiem, czy to ja znowu będę, czy jak to, czy kogoś załatwimy, helper jeszcze na pewno, moderator możliwe, nie, to wszystko się ogarnie później. Tutaj takie lampiony, wszystko ten, ale tak ogólnie wygląda spawn. O. Ja go robiłem własnoręcznie. Można powiedzieć tak, że server jak się stworzył, to po prostu... Czekajcie, bo mi tutaj coś... Nie, dobra, mam 16, ale tutaj render distance sobie zwiększymy. Dobra. Ja robiłem ten spawn nie wiem ile. Jeden live i go zrobiłem nawet. To oczywiście jak patrzycie w tą stronę, to wszystko dobrze pokazuje. No ale co? Wbijacie, gracie, jeżeli chcecie działkę, bo ja tutaj działkę po prostu robię... Co jest? Halo FPS-y, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Muszę się ogarnąć teraz FPS-y, o co chodzi? To duże obciążenie chyba. Czekajcie, zaraz wracam. Okej, już jestem. Musiałem cięcie zrobić, a i tak mi spadają, no ale mniejsza o to. Szybko wam powiem, o co tutaj ten. Jak chcecie działkę, piszecie do administracji albo do mnie, albo do Kamila ST, że chcecie po prostu działkę. My się do was tepamy, ja albo Kamil, zazwyczaj ja. Się do was tepam, pokazujecie mi odkąd, dokąd, na przykład wiecie, macie bedrock albo coś i pokazujecie mi, że odtąd chcecie dotąd działkę, nie? Ja po prostu wam zaznaczam, wpisuję komendę, przydzielam wam działkę i nikt na tym terenie nie może wam ruszyć. Tutaj nie ma czegoś takiego, że jest ograniczona działka, że ileś tam kratek na ileś. U mnie nie ma czegoś takiego na tym serwerze. Chcecie dużą działkę, to daję wam dużo, tylko oczywiście z rozumem, nie? Nie będę robił na 200 kratek, nie? W tą i w tą stronę, bo to jest przesada już trochę, nie?
Więc z rozumem też to próbujcie robić. Możliwe, że zrobimy tak, że na przykład gracz będzie mógł tylko mieć jedną działkę, taki VIP będzie mógł mieć chyba 3 co najmniej, no maksymalnie 3, a super VIP na przykład maksymalnie 5. Można by to tak zrobić, ale jeszcze zobaczymy, co będzie. Na razie was zapraszam na ten serwer, żebyście zaczęli grać. Jak uwidzę, że coś się dzieje na tym serwerze, że zaczynają ludzie grać, będzie aktywność duża, nie musi być nie wiadomo jaka, ale żeby będzie duża aktywność na tym serwerze. Dla mnie duża to jest 10 osób, no ale mniejsza. Jak będzie aktywność na tym serwerze, to ja będę kontynuował ten serwer, ale jeżeli na tym serwerze nikt nie będzie grał, to niestety ja go będę zamykał i po prostu nie będę go opłacał, bo to oczywiście jest płatny serwer, nie jakiś Aternos Server Pro, nie? To nie jest nic takiego. Więc jak coś, to możecie mi też doradzić, co bym mógł tutaj jeszcze dorobić. Jedna, chyba dwie osoby zaczęły grać, co ja na live miałem. Robiłem live'a i dwie osoby zaczęły grać i jedna sobie domek zrobiła już. Nie wiem, zrobiła sobie, ja już wyznaczyłem jej teren, jej działka już tu jest. I jeszcze co, najważniejsze to na pewno dziś będzie losowe TP. Tylko że jeszcze tego nie zrobiłem. Możliwe, że jak widzicie to ten odcinek, to możliwe, że już jest to losowe TP. Ale nie jestem zbytnio, no, przekonany, że wiecie. Ale losowe TP na pewno będzie na serwerze, więc no. Ja mam, dobra, chyba tyle, nie? Już słońce zachodzi. Chyba tyle. Ogłosiłem, co miałem ogłosić. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Łapkujcie, subujcie, komentujcie i wbijajcie na serwer, bo po prostu, no, opłaca się moim zdaniem. No, jak coś tutaj ranki jeszcze będą mini youtuber, youtuber, takie naprawdę, no, opłaca się moim zdaniem, jeszcze jakieś nagrody będą na pewno rozdawane. Więc nawet można sobie zarobić, nie? Tak, na pewno będą jakieś giveaways na live, gdzie osoby z serwera mogły wygrać na przykład, nie wiem, 20 zł 500 karda, nie? Coś ten deseń. Wszystko jest możliwe, nie? Po prostu będzie duża aktywność, będę robił, nie? Ale dobra, nie będę przedłużał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema!